Cześć, witajcie. Trochę mnie postraszyliście po tej sublimacji. Przyszedłem zobaczyć, co tu się dzieje. Może tak szybko zaglądniemy do kilku rodzinek z ciekawości. Zobaczymy, ile warozy spadło. Jak widzicie, nic tutaj nie, nie majdrowałem, nie chodzone jest. Także zrobimy to na bieżąco, że tak powiem. Pierwsze zobaczmy po odsklepinach. Pierwsza rodzinka. Co tu się wydarzyło? O, widzicie, ile warozy poleciało? Widzicie to? Mam nadzieję, że rodziny zostały. O, tu jeszcze więcej warozy. Dla przypomnienia powiem tylko, że sublimowałem w sobotę, a dziś mamy wtorek, Trzech Króli. Tutaj chyba słabsza rodzinka, mniej odsklepin i mniej warozy, ale waroza też jest. O, tu jest chyba najmniej warozy, bo tylko kilka. O, pięknie widać, ile tej warozy pospadało. Widzicie? Zostawić to do wiosny to by była tragedia. A co na dennicy leży? Rodzinka cała? No nie. Kilka pszczółek tylko leży na dennicy, a nie cała rodzinka. Zastanawiam się, czy im zostawić te wkładki, czy nie. Eee, także, także. Jeszcze zobaczymy może z jedną rodzinkę, czy żyje. Którą chcecie? To? Dobra, może być i ta. Ja sobie sprawdzę potem wszystkie, czy mi żyją, ale na potrzeby filmu to może tylko jeden. Tu jest primka.
Widzicie? Siedzą pszczółki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć uliczek pszczoły. Także czy ten, czy ta sublimacja zabiła tę rodzinę? Jak widać nie. A warozy spadło naprawdę bardzo dużo. Więc sami ocencie. Nie wiem, czy było warto. Widać, jeszcze jedną wam pokażę. Dobra, bo tu nie wiem, czy było widać. Zobaczmy jeszcze to. Ja patrzyłem na pszczoły, nie patrzyłem na, na aparat. To zobaczmy jeszcze z jedną rodzinkę. O, już słyszę pszczółki, że są. Widzicie? Ja widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć uliczek. Silna rodzina naprawdę. Siedzą sobie. I na tym na razie zakończę. Może coś na koniec dopowiem. Nie będę jeździł na pewno też po wszystkich pasiekach dzisiaj, bo chcę troszkę poświętować Trzech Króli. I zastanawiam się właśnie nad tymi wkładkami, czy im zostawi, zapowiadają duże mrozy, to, bym, to chyba im zostawię normalnie do, no, zimowałem na denicach otwartych, ale że zapowiadają mrozy po dziesięć w dzień, w nocy po piętnaście dwadzieścia, to chyba im zostawię. Wiem, że pszczoły sobie poradzą, ale więcej wtedy skonsumują, a po co im to? Po tej fali mrozu powyciągam wkładki. A pozostawię. W tamtym roku miały cały sezon wyciągnięte. Nawet i na wiosnę i było ok. Także no, trzymajcie się, może coś później jeszcze dowiem. Także sprawdziłem sobie na szybko, wszystkie rodzinki żyją na tej pasieczce, więc jest bardzo fajnie. A ci, co, którzy pisali mi, że rodziny padną na denicę razem z warozą. Dobrze, zaryzykowałem, wiem, ale widzieliście, ile było warozy. Gdybym to zostawił do wiosny, to na wiosnę w połowie sezonu pewnie bym sprzątał rodziny, ewentualnie tak jak to było pod lasem na koniec sezonu przedzimową. Nie pod lasem, tylko tam u wujka. Być może w tamtym sezonie zaniedbałem sprawę warozy. Takie były efekty. Tutaj miejmy nadzieję, że nie ma czerwiu. To takie moje pobożne życzenie, że nie ma czerwiu, albo jest bardzo mało i większość warozy siedziało na pszczole i tyle spadło. To jeszcze będzie się sypało, bo to minęło raptem kilka dni, a widzieliście, ile warozy. Gdybym to zostawił, to jest śmierć dla rodziny. Pomimo leczenia, tu był tymowar tej, mm, stosowany w tej lokalizacji. Kurczę, podjechałbym pod las zobaczyć, tylko tak jak mówię, że chcę poświętować, ile tam warozy się sypło. Tam by Formiprotek porównać skuteczność jednego z drugim.
Może skoczę, może nie. Jak skoczę, to jeszcze dogram. Także, no, ocencie sami. I jeszcze raz wam mówię, zachęćcie mnie do izolacji matek. Wtedy bym robił nie w styczniu, a w ostatnie ciepłe dni sublimację dobijającą warozę. Bo ja nie twierdzę, że ten lek był słaby. Być może tyle natargały tej warozy później reinwazja. Tak też mogło być. Więc sami widzicie. Co teraz jest plan z pszczółkami? <laughs> Zostawić ich w spokoju. W lutym przyjdę. Ewentualnie po tych mrozach powyciągam tylko te wkładki, po tej fali mrozów. I jak nie, to po prostu przyjdę w lutym i sprawdzę stan pokarmu. Za jakiś miesiąc, półtora, około dziesiątego lutego. I tyle. Na razie niech zimują. Także gołębie bym hodował, ale też trzeba się znać. <laughs> Pozdrawiam dla komentujących.